Moja ulubiona postać z dzieciństwa. Pierwsza postać, która na mnie tak duże wrażenie zrobiła, to z całą pewnością Robin Hood, szlachetny złodziej. Następnie chyba porucznik Colombo, który bez problemu rozwiązywał najbardziej skomplikowane zagadki. No i wreszcie na koniec postać kobieca, czyli Scarlett O'Hara z Przeminęło z wiatrem. To są takie postaci, które najbardziej chyba mi utkwiły na ten moment w pamięci. Książka, która zmieniła moje życie. Takich odkryć literackich ja dokonuję nieustannie i pewnie dużo takich mogłabym tutaj tytułów przytoczyć. Natomiast była taka powieść, był taki tekst, który swego czasu wywołał we mnie wstrząs wewnętrzny, takie wow, że można tak pisać, że można tak bardzo wchodzić do głowy czytelnika. I była to książka Olgi Tokarczuk, Prawiek i inne czasy. Naprawdę tutaj duże wrażenie na mnie ten tekst zrobił i ja tej pisarce jestem wierna chyba po dziś dzień, ale nie tylko jej, bo mam sporo takich miłości literackich. Kiedy czuję się szczęśliwa? Wtedy, kiedy mam ciszę, spokój, nikt niczego ode mnie nie chce i mogę cały swój czas i koncentrację poświęcić pisaniu. To jest taki moment dla mnie, który pozwala mi odnaleźć spokój i siebie, można powiedzieć. Lwów czy Paryż? Miałam przyjemność być i tu, i tu. Natomiast wydaje mi się, że Lwów jednak jest mniej głośny, bardziej taki przytulny, klimatyczny, chociaż myślę, że odwiedziłabym z przyjemnością obydwa te miasta. Słowa, których nadużywam. Tutaj trzeba by było pewnie z panią redaktor porozmawiać. Podobno nadużywam a i ale. Wiem też, że bardzo często muszę usuwać z tekstu który i określone konstrukcje zdaniowe z tym związane. Kiedy się denerwuję, to po prostu nadużywam po prostu. Moje ulubione miejsce na ziemi to z pewnością mój dom. Mam szczęście mieszkać na wsi, gdzie jest cisza, spokój, gdzie mam swój ogród i gdzie można świetnie się zrelaksować. Śmiejemy się, że tutaj jest taka nasza agroturystyka i w zasadzie nie muszę nigdzie wyjeżdżać, żeby mieć fajne wczasy. Przedmioty, bez których nie mogę się obejść, to na pewno na ten moment mój komputer, bo staram się pisać codziennie. No bez kawy też nie dałoby się raczej rozpocząć dnia.
I oczywiście bez książek. Świetna rozrywka, odskocznia, możliwość takiego odpoczynku od wszystkiego. Także bez tych rzeczy na pewno nie dałabym rady. Kogo chciałabym spotkać? Jane Austen czy Charlotte Bronte? Myślę, że zdecydowanie ta druga. Chociażby dlatego, że nie zdążyła zbyt wiele napisać, więc myślę, że chciałabym się dowiedzieć od niej, co jeszcze planowała, co miała w głowie, jakie historie być może zainspirowałyby mnie one do pisania. Film czy serial? Zdecydowanie film. Przede wszystkim ze względu na czas. Nie znoszę seriali taśmowo produkowanych, tych telewizyjnych zwłaszcza, ponieważ wydaje mi się, że robi się to sztucznie, rozwłóczy się tę fabułę w nieskończoność, dopisuje kolejne perypetie. Jednak mimo wszystko wolę dobry film, który pozwala w krótkim czasie po prostu poznać całą historię od początku do końca. Miłość mojego życia. Takie miłości chyba mam dwie. Taka pierwsza wielka miłość to czytanie, a druga pisanie. Jak już mówiłam, nie wyobrażam sobie życia bez tych dwóch rzeczy.